Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy znowu wielki tłum był z Jezusem i nie mieli co jeść, przywołał do siebie uczniów i rzekł im: Żal mi tego ludu, bo już 3 dni trwają przy mnie, a nie mają co jeść. A jeśli ich puszczę zgłodniałych do domu, zasłabną w drodze, bo niektórzy z nich przyszli z daleka. Odpowiedzieli uczniowie: Skąd tu na pustkowiu będzie mógł ktoś nakarmić ich chlebem? Zapytał ich: Ile macie chlebów? Odpowiedzieli: 7. I polecił ludowi usiąść na ziemi. A wziąwszy 7 chlebów, odmówił dziękczynienie, połamał i dawał uczniom, aby je rozdzielali. I rozdali ludowi. Mieli też kilka rybek. I nad tymi odmówił błogosławieństwo i polecił je rozdać. Jedli do sytości, a pozostałych ułomków zebrali 7 koszów. Było zaś około 4000 ludzi. Potem ich odprawił. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Drodzy bracia i siostry w Chrystusie, uroczystość Bożego Ciała wydawałoby się każdego roku taka sama. Ciągle taka sama procesja, ta sama przeważnie trasa, czasem się ją zmienia, ten sam okres czasu i wydawałoby się nic nowego. A jednak zawsze jest fascynująca, zawsze w jakiś sposób piękna, zawsze angażuje się w przygotowanie, procesję, w udział bardzo wiele osób. I co tu dużo mówić, czynią to najczęściej z radością, z uśmiechem, z taką pogodą ducha. Może warto zastanowić się, jaki jest cel, sens tej procesji. Trzeba by troszeczkę sięgnąć tutaj do historii. Cześć dla Najświętszego Sakramentu zawsze była bardzo ważna u chrześcijan, od początku, od pierwszych wieków i lat istnienia Kościoła. Zawsze tę cześć dla Najświętszego Sakramentu wiązano przede wszystkim z wspomnieniem ostatniej wieczerzy, gdzie Chrystus Najświętszy Sakrament ustanowił na ostatniej wieczerzy. Ale bardzo często wówczas No nie tylko wówczas, także dzisiaj, gdy tę cześć z Najświętszym Sakramentem wiążemy z Wielkim Czwartkiem, z ostatnią wieczerzą, jednocześnie było to powiązane ze wspomnieniem męki i śmierci Chrystusa. A więc ta cześć oddawana Najświętszemu Sakramentowi często miała w połączeniu z krzyżem Chrystusa jakiś charakter bardzo pokutny, taki pątniczy troszeczkę. Uroczystość Najświętszego Sakramentu, ciała i krwi Pana Jezusa, ma charakter dziękczynny, uroczysty, charakter uwielbienia. Jego historia tego święta jest stosunkowo niezbyt, można powiedzieć, długa. Początki tego święta sięgają XIII wieku. To pod koniec XIII wieku, w roku 1245, na terenie Francji Juliana Corleone na terenie diecezji Liège miała objawienia, gdzie objawił się jej Pan Jezus. I w tych objawieniach On polecił, aby ustanowić święto Najświętszego Ciała Pana Jezusa. Po różnego rodzaju takich zmaganiach na początku XIV wieku to święto zostało ustanowione i było to początkowo święto tylko Najświętszego Ciała Pana Jezusa. Wkrótce potem ustanowiono święto Najświętszej Krwi Pana Jezusa, które obchodzono nieco później, w drugiej połowie lipca. I tak było przez całe wieki. Dopiero w roku 1955 Stolica Apostolska ustanowiła święto Najświętszego Sakramentu, a więc Najświętszego Ciała i Krwi Pana Jezusa, obchodzone razem z tych dawnych dwóch osobnych świąt. I tak jak zwykle, tak jak kiedyś obchodzono święto Najświętszego Ciała Pana Jezusa, tak teraz obchodzi je się 60 dni po Wielkanocy.